O, proszę, jakie dzieło. O, Kajusia <laughs> widać tutaj z boku. Jakie dzieło, tak nigdy nie miałam czasu i nie miałam jak Wam pokazać naszego wianuszka, który żeśmy sami osobiście, własnoręcznie zrobili. Uważam, że jest przepiękny, na pewno dużo ładniejszy niż sąsiadów. Tyri. <clears throat> Przepiękny. A kuku. Idziemy na śniadanie. I kawę! Kawę! Ja właśnie wracam z pobrania krwi, więc jedyne co mi teraz trzeba to kawy. Jesteśmy już w domku. Lecimy teraz. Kajuś będzie jadł śniadanko, znaczy kaszkę, bo wcześniej pił mleczko z kaszką, a mama w końcu się napije kawy. Mama się w końcu napije kawy. No, tak to się jedną ręką otwiera. A ja w ogóle, słuchajcie, mam kawę. Mam kawę, zrobił mi Rafał dzisiaj rano kawę, ale zapomniał, że idę na pobranie krwi, a że musiałam być na czczo. Ty dupa blada. Więc teraz szybko sobie wsadzę. No, jakaś jestem tutaj poplątana. Szybko sobie wsadzę do mikrofali i będzie pyszna kawka. Witam Was, moi drodzy, dnia 23 grudnia, jeden dzień przed Wigilią. Aż sama jestem w szoku, że to już. Że to już. I to praktycznie, teoretycznie i chyba fizycznie będzie ostatni nasz vlogmas. No bo jutro, wiadomo, jutro nie będę nic wrzucać, bo jutro nie dość, że Wy będziecie zajęci Wigiliami waszymi i spędzaniem czasu z rodziną. Ja również będę zajęta spędzaniem czasu z moją rodzinką małą. Z moją małą rodzinką. Tak? Z moją małą rodzinką. W ogóle wiecie, co mi się zaczyna robić na oku? Jęczmień mi się zaczyna robić. Dlatego pewnie tak wyglądam, jakbym trochę była niewyspana, chociaż jestem. Ale o, zobaczymy. Czy kawa jest? Czy kawa jest? Ciepła. Bo kawa jest. Ale czy jest ciepła?
Moja jest spoko. Zaraz zobaczymy Twoją kaszkę. Czekaj, się woda zagotuje. A tutaj chciałam Wam pokazać, może poza pampersami, które przygotowałam sobie na wyjście, że mi się Mikołaj rozpłaszczył na stole. Zostawił swoją płachtę. Także będzie mu pewnie w Polsce zimno, bo w Polsce podobno jest zimno. Dobra, słuchajcie, ja teraz zabieram się za kaszkę. Będziemy jeść kaszkę. Wypiję kawkę i mam kurczę jeszcze tutaj, widzicie? Jeszcze tutaj mam warzywa. Także dzisiaj planuję, jak on pójdzie na drzemkę, planuję zrobić sałatkę jarzynową i co? I pierogi, i uszka, i sałatkę jarzynową, i pierogi. No, tyle tego. A wiecie, co Wam powiem? Że jutro Wigilia! Jej! W końcu się doczekaliśmy. Dobra, lecimy kaszkować, kawkować. Dzisiaj w menu jabłuszko. Jabłuszko, mam całe 4 wielkie zęby i mogę sobie chrupać jabłuszko. Kwaśne? Nie no, co słodkie jest. Dobre jabłuszko? Jak Ci smakuje jabłuszko? Wczoraj po raz pierwszy myliśmy ząbki. Mamy taką małą szczoteczkę i małą pastę. I co zrobiłeś z jabłuszkiem? Nie ma. No, paluszek lepszy. A może jeszcze trochę jabłuszka? Może jeszcze troszkę? No dawaj, łap jabłucho. Jabłuszko! No, wczoraj po raz pierwszy myliśmy ząbki. Jak mu się podobało! Jak mu się podobało <laughs> mycie ząbków, nie? Fajne jest mycie ząbków. Mam 4 wielkie zęby i trzeba już je myć. Śniadanko mamy zrobione, moje bułeczki, ten pumpernikiel z dynią, wędzony ser, sopocka i oczywiście bananowy ketchup. Do tego kawusia i lecę sprawdzić, co tam u Was ciekawego w internetach. Ja już jestem po śniadanku i po kawce. Nie widać, nie widać. O, widać. Maluszek poszedł na swoją drzemkę popołudniową. Ja tutaj gotuję ziemniaki, bo będę robiła ciasto na pierogi, a do ciasta na pierogi zawsze dodaję gotowane ziemniaki. Wtedy to ciasto jest takie super, jest takie puszyste i jest takie super, no po prostu jest super. Jeżeli nie robiliście jeszcze Ciasta na pierogi z ziemniakiem to naprawdę polecam. Ja tu miałam się brać za pierogi i słuchajcie, i przyszła do mnie paczuszka. Przyszła do mnie paczuszka. Domyślam się, od kogo jest ta paczuszka, także zobaczymy, co tam jest ciekawego w środku. Muszę powiedzieć Wam, że jestem bardzo zaskoczona. Nie spodziewałam się absolutnie. Jak się do tego da dobrać. Jak zwykle <laughs> od z tej strony. Że wezmę Was tak troszeczkę niżej, żebyście też zobaczyli razem ze mną, co tam ciekawego się znajduje. O, Rituals. Super, <laughs> gdzie ja jestem super. Słuchajcie, uwielbiam, uwielbiam i to jeszcze w moim ulubionym zapachu, <laughs> smaku, zapachu Cherry Blossom i Rice Milk. Jest to pianka pod prysznic. Uwielbiam je po prostu. Dziękuję. Super, super. Uwielbiam to. Już się nie mogę doczekać, kiedy się umyję. <laughs> Trochę, trochę głupio to brzmi, ale naprawdę super, bardzo się cieszę. I mamy z Oskia żel czyszczący. Nie miałam jeszcze tego. Zobaczymy, jak to wygląda w środku. Słyszałam o tych żelach, że są naprawdę fajne, z witaminami. Cleanser super, bo właśnie taki żel mi się bardzo przyda do używania razem z moją Luną, z moją nową szczoteczką, z której jestem absolutnie zadowolona z tej szczoteczki. Moja buzia po kilku dniach używania tej szczoteczki, no rewelacja, niebo a ziemia, jest wygładzona, jest taka milutka w dotyku, super, uwielbiam tą szczoteczkę. I tutaj widzę, że zawiera witaminę A, C, E, omega-6, dyniowe enzymy, rumianek i róże. No super, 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 bardzo się cieszę. Dziękuję Ci, kochana, pięknie. Jest to paczuszka od Ani Fokusowanej, paczuszka urodzinowa. Jestem niesamowicie zaskoczona, to raz, dwa, super szczęśliwa, bo uwielbiam właśnie, szczerze, to zamierzałam się z zakupem właśnie Rituals. Używam w tej chwili obecnie też takich pianek pod prysznic, które są dostępne w marketach z Imperial Leathers. To też jest właśnie w formie takiej pianki. Super używa mi się pod prysznicem, ale nie ma porównania. To jest po prostu taki tańszy zamiennik Rituals, ale no Naprawdę nie mogę <laughs> doczekać się, kiedy się umyję i bardzo, bardzo się cieszę z tego żelu. Naprawdę. Super. Ania, dziękuję Ci ślicznie. Dziękuję Ci, że o mnie pomyślałaś i powiem Ci, że prezent jest naprawdę trafiony, lepiej wybrać nie mogłaś. I już jak jesteśmy w temacie kosmetycznym, słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć, ja nie wiem czemu, ale ja to nagrywałam już wczoraj raz i jakoś nie wiem, jak to się stało, zniknęło i w moich nowościach kosmetycznych nie było mojego nowego pudru. Jest okropne światło, wiecie, jest strasznie dzisiaj ciemno. Jest to puder wykończający, wykończeniowy, <laughs> wykańczający. Wykończyć też może, ale jest to puder wykończeniowy z firmy Shiseido. <laughs> I powiem Wam tak, ja przez bardzo długi czas zastanawiałam się w ogóle nad istotą i nad funkcją pudru wykończeniowego. Ja mam skórę raczej normalną, ewentualnie z tendencją do przesuszania się właśnie w klimatyzowanych pomieszczeniach, ale bardzo rzadko. Więc tak naprawdę ja używam tylko fluid, podkład i bronzer, róż, rozświetlacz. Oczywiście nie zawsze wszystko, jak mam ochotę i czas. I nawet nie używam pudru zwykłego, żeby to wszystko zatrzymać na buzi, żeby to zapudrować, dlatego że nie potrzebuję, mi się to z buźki nie ściera, nie potrzebuję kłaść dodatkowej warstwy pudru sypkiego, bo nie potrzebuję tego. I tym bardziej puder wykończeniowy był dla mnie rzeczą abstrakcyjną i się od nich trzymałam z daleka. Natomiast w jednym z moich pudełek, które subskrybuję, kosmetyczek, przyszedł puder wykończeniowy z Make Up Forever i to było moje pierwsze zetknięcie z takim pudrem i powiem Wam, że się zakochałam i widzę ogromną, kolosalną różnicę. Chodzi o to, że ten puder już miałam przyjemność <laughs> nałożyć, Boże, co się dzisiaj ze mną dzieje, nałożyć wczoraj i dzisiaj na buzię. I powiem Wam, że ja jestem w totalnym, totalnym szoku. Ja nawet nie miałam pojęcia, jaki to jest magiczny produkt. Puder ten nadaje, tak scala mi tą buzię, nadaje jej taki no, piękny wygląd, zdrowy wygląd. Buzia wygląda po prostu jak z Photoshopa. I jak ja patrzę w lustro, ja po prostu, ja jestem w szoku i jestem zła na siebie, że odkryłam to dopiero teraz. Na ten puder skusiłam się, bo przeczytałam bardzo dużo dobrych recenzji na ten temat. Widziałam już niejednokrotnie, jak Katosu polecała ten puder, że jest jednym z lepszych.
I Wam powiem, jest genialny. Tutaj ma taki przepiękny, uroczy puszek. Puderku używa się naprawdę niewiele, a robi naprawdę wiele. Robi kolosalną różnicę na buzi. Także jeżeli nie próbowaliście jeszcze setting powder, czyli pudru takiego, wiecie, wykończeniowego, coś się dzisiaj dzieje z moim słownictwem, to naprawdę może niekoniecznie ten, ale spróbujcie sobie na próbę, spróbujcie sobie na próbę, spróbujcie sobie, jak taki puder zachowuje się na buzi, bo dla mnie to jest po prostu czary, czysta magia. No i oczywiście Rituals Aniu, teraz przy każdym prysznicu będę myślała tylko o Tobie. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało, lecę lepić pierogi. Słuchajcie, mistrzem nagrań kuchennych ja nie jestem, ale mam nadzieję, że to zobaczycie, jak robię ciasto na pierogi. Dodaję, tu mam dopiero co ugotowaną wodę, dodaję wrzątku do ciasta, nie chłodnej wody, a wrzątku. I ostatnio widziałam na Facebooku czy w jakimś innym mądrym filmiku, żeby ciasto wyrabiać w reklamówce. Jest wtedy o wiele mniej bałaganu, no i nie brudzą się tak ręce, także zobaczymy, jak to wszystko będzie. U mnie króluje do pierogów mąka poznańska, więc tu mam akurat z Lubelli, ale też towarzyszy mi Basia. A propos, muszę właśnie wysłać życzenia do Basi. Robię sobie dziureczkę piękną i wlewam wrzątku. Tak, nie trafiłam, ale tak nieważne, tak na oko. Mam już swoje ziemniaczki oraz żółteczko. Dodaję tylko żółtko dla koloru, żeby to ciasto miało fajny kolorek. Dodaję moje ziemniaczki i zobaczymy, jak to będzie działać. Wyrabianie ciasta przez torebkę. A coś mi tutaj leci. Wylatuje chyba jakaś była dziurka. Ajajaj. Nie miało tak być. Czekajcie, wezmę następną. I zobaczymy teraz. Albo to te moje reklamówki jakieś niewydarzone. I co tam? Jak tam? No powiem Wam, wiecie co, że jakoś mi się ten sposób nie sprawdza. Zobaczcie, to wszystko jest rozjechane po całej tej torebce, więc chyba jednak wyjmę ciasto i normalnie starym, domowym sposobem je ugniotę. Kajuś. Kajuś.
Zobaczcie, to ciasto jest takie bardzo rozciągliwe, więc ja te swoje kółeczka jeszcze dodatkowo tak rozciągam. Kajutku, gdzie polazłeś? I nakładam naprawdę bardzo dużo farszu, bo ja lubię, jak pierożek jest odpowiednio nadziany. Nie lubię, jak są takie cienkie, płaskie, tylko jak są takie fajne, pulchniutkie, pełne pysznego farszu. I pięknie się sklejają, w ogóle nie ma żadnego problemu. Ciasto jest raczej takie bardzo mokre, nawilżone. Ja jeszcze Wam nie powiedziałam wcześniej, ale ja dodaję troszeczkę oliwy z oliwek do ciasta. Tego zapomniałam Wam pokazać. Także takie duże pierogi, odpowiednio nadziane. Kajutku, co Ty robisz? Chodź mamy. No chodź mamy. To są pierogi. Jaki będzie wielki. Wielki pieróg. Kajuś! Chodź mamusi. Zostaw kopcia. Chodź mamy. No chodź. Nie bądź taki. Nie bądź taki. Jedz tik-taki. La, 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 la. Jutro Wigilia. Cieszysz się, Kajuś? No dobra, no już jak tak sobie rozmawiamy przy tym lepieniu pierogów, to powiedzcie mi, bo tak na internecie, wszędzie na YouTubach możecie spotkać pomysły na prezenty i tak dalej. Powiedzcie mi, co wy byście nie chcieli dostać na święta? Albo jaki był wasz najgorszy prezent, jaki wam się trafił na święta? Ja tak sobie właśnie myślę, czego ja bym nie chciała dostać na święta. Na pewno na święta bym nie chciała dostać czegoś, co jest, że tak powiem, do użytku publicznego, domowego, dla wszystkich domowników, no bo jednak na święta wolałabym dostać prezent spersonalizowany, taki wybrany specjalnie pode mnie i dla mnie i taki, no mój, a nie taki dla wszystkich domowników. Takim chyba nieudanym prezentem, który też dostałam, były pieniądze. No nie jest to miłe, jeżeli się od kogoś dostaje pieniądze, bo wtedy wiadomo, że ten ktoś nie wysilił się specjalnie z prezentem, po prostu wsadził w kopertę i tyle. A czego bym nie chciała dostać na święta, no to już właśnie mówiłam, jakichś takich przyrządów gospodarstwa domowego. Czego jeszcze bym nie chciała? Nie chciałabym na pewno dostać żadnej bielizny, żadnych szlafroków, ręczników, skarpetek.
Nie chciałabym dostać też nic z ciuchów. No chyba że byłby to ciuch, o którym ja marzę, który byłby przymierzony już i który... Ała! Czym mi przywaliłeś? Pietruszką? No, a tak to przeważnie z prezentów jestem bardzo zadowolona, bardzo mi się podobają i są zawsze trafione. Czy ja Wam wspominałam, że mam porządek już? Może przypadkiem? No, to nie mam już. Już się skończył. Czas porządków się skończyły. Słuchajcie, przychodzę teraz szybciutko z kalendarzem. Otwieramy 23 i 24 okienko. No bo jutro podczas Wigilii no nie będę szaleć <clears throat> z kalendarzem i go otwierać. Także dzisiaj polecimy do przodu. Byliśmy do tyłu, to możemy iść i do przodu i będziemy mieli kalendarz z głowy. Tutaj mamy lakier do paznokci. Sephorowy. Powiem Wam, że bardzo ładny kolor. Szkoda, że ja lakierów, bo to jest zwykłe, nie? No, szkoda, że ja lakierów nie używam. Cross the line. Ładny kolorek. Naprawdę ładny. No jak lepsze to niż jakaś karteczka, którą ja zaraz wyrzucam do śmieci. I 24, uwaga, kulminacyjny punkt kalendarza Sephora to... No, to... No, to... Tam, tararam. To pomadka w kolorze czerwonym. Pomadeczka wygląda tak. W aparacie jest bardziej w bordo, a ona jest bardziej w taką klasyczną czerwień. W takim kolorku powiem Wam, że kolorek mi jak najbardziej odpowiada. To jest mój kolor. Taka czerwona wiśnia. No i dobra, no i tak oto wyglądał kalendarz Sephory. Akurat pomadka mi się przyda. Lakier no nie za bardzo mi się przyda, nie wiem do czego miałby mi się przydać. Może jak kiedyś zrezygnuję z hybryd, w co wątpię. Ale kolorek ładny. No chyba że na stopy. No i dobra, i tak zakończyliśmy oto kalendarz Sephora. Powiem Wam, że szata graficzna w porządku, fajnie, fajnie wygląda, wszystko fajnie, no tylko zawartość jest, sami widzieliście jaka była zawartość do chrzanu. Tak naprawdę te dwa ostatnie produkty i jeszcze cień i róż. Dzisiaj chyba jest dzień w ogóle paczek i niespodzianek. Zobaczcie, ja się czuję normalnie jak na poczcie, jak depo i przyjmuję tylko paczki. Tutaj zobaczcie, dostaliśmy prezent od moich sąsiadów. To jest taka starsza para Anglików. Tutaj dostałam taki przepiękny kosz kwiatów dla mnie.
Tutaj jest prezent dla Roberta. Powiedzieli, że nie wiedzą, co mu kupić, więc dali mu chyba pieniądze, bo powiedzieli, że znajduje się prezent w środku i będzie mógł sobie sam coś wybrać. I tu jest prezent dla Kaja. Tutaj. I tutaj jest, myślę, dla nas karteczka świąteczna. Także no super, bardzo miło z ich strony, że o nas pomyśleli i dali nam prezenty. W sumie co roku nam dają prezenty. Ja też już Wam pokazywałam w którymś vlogu. Nakupowałam bardzo dużo polskich słodyczy. Do tego włożyłam kartkę, do tego włożyłam taką świeczkę w kształcie choinki na ten tea light. I też im tam ładnie wszystko w celofan zapakowałam, dałam im taką wielką pakę chyba ze 2 dni temu. No i teraz oni właśnie przynieśli prezenty dla nas. Fajnie, wsadzę to karteczkę zaraz odpakuję, a dla chłopaków prezent dołączę do prezentów. Na pewno się ucieszą. Ostatnio, zobaczcie, dokupiłam przepiękne bombki szklane, czarne. Postanowiłam dodać troszeczkę innego koloru, bo za dużo mam czerwieni. Dokupiłam czarne. I słuchajcie, te bombeczki też są piękne. One są z pierzem w środku. I to wszystko teraz jest na przecenach, jest po 50 pensów, także super, super cena, warto było czekać. Sephora na ustach pasuje teraz do choinki. Styrana jestem po całym dniu, ale przychodzę do Was, żeby się z Wami pożegnać i tak naprawdę oficjalnie zakończyć vlogmasy, bo to będzie nasz ostatni vlogmas. Na pewno ukaże się jeszcze filmik z naszej Wigilii, z naszymi prezentami i w ogóle taki świąteczny. No ale na tym zakończymy vlogmasy. Dziękuję bardzo, że byliście z... Ale uwaliłam kapcia słoczem. Nie trzyma się dobrze, bo mi kapeć mi rozmazał. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną przez całe te 24 3 dni. Dziękuję za każdy komentarz, za każdą łapkę w górę, w dół. Dziękuję za to, że przygotowywaliście się ze mną, dawaliście mi dobre rady, pocieszaliście, kiedy było trzeba i wspieraliście, kiedy było trzeba. Zdecydowanie mam najfajniejszych widzów, uwielbiam Was, każdego z osobna, każdy z Was jest wyjątkowy. Także dziękuję Wam bardzo, życzę Wam wesołych, pogodnych, radosnych i spokojnych świąt. A przede wszystkim życzę Wam, byście na chwilę się zatrzymali Byście na chwilę przystopowali i byście spędzili ten czas tu i teraz, nie myśląc o tym, co będzie jutro, a ciesząc się tym, co jest teraz. Dzisiaj u nas pogoda jest straszna i strasznie wieje wiatr. Na jutro zapowiadają huragan, więc jeżeli nas nie zmiecie <laughs> z powierzchni ziemi, jeżeli ta wyspa wciąż będzie gdzie jest i wszystko będzie w porządku, to widzimy się w niedzielę z filmem z Wigilii. I widzimy się, o, Happy przyszedł też się pożegnać. Trzymajcie się, kochani. Życzę Wam, jeżeli oglądacie to rano, to życzę Wam wspaniałych chwil przy Wigilii oraz bogatego, zostaw bombki, bogatego Mikołaja. Happy! Co za kot. Jeżeli widzicie to po Wigilii, to mam nadzieję, że było wszystko pyszne i że miło spędziliście czas. Żegnam się z Wami, odmeldowuję się, opuszczam pokład. Pa. Buziak. Wszystkiego najlepszego i spełnienia marzeń i zdrowia. Pogodnych, wesołych i radosnych świąt Wam życzymy! I najważniejsze, zatrzymajcie się na chwilę. Bądźcie teraz i tu. La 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 la. No jedziesz, Kajuś?